Odpowiadając na komentarz jednego z moich widzów, proszę bardzo, tutaj mamy wyrok, o którym wspominałam w filmie. Wyrok przeciwko IN Bankowi, tak? Tutaj na górze mamy sygnaturę. Więc zapraszam wszystkie osoby posiadające kredyty gotówkowe bądź konsolidacyjne do bezpłatnej analizy ich umów. W pierwszym komentarzu będzie znajdować się mój adres e-mail. Proszę pamiętać o zostawieniu numeru telefonu. Pozdrawiam. Kolejny komentarz, raczej odpowiedź na niego. Pokaż ten wyrok, to uwierzę. Tutaj proszę na górze widać sygnaturę akt. Jest to wyrok przeciwko Inbank prowadzona przez grupę kapitałową WOD. Więc jeżeli i Ty spłacasz kredyt gotówkowy bądź konsolidacyjny i chcesz sprawdzić, czy Twoja umowa zawiera błędy, to prześlij do mnie kopię tej umowy, zakryj swoje dane osobowe i pamiętaj, żeby zostawić numer kontaktowy. A ja sprawdzę, czy zawiera błędy. Jeżeli tak, to powiem Ci, ile możesz odzyskać od banku po wygranej sprawie sankcji kredytu darmowego.